Witajcie wszyscy. Gdybyście się zastanawiali, co kierowcy robią na weekendach, gdy się nudzą, to odpowiedź może nie być taka prosta, bo pewnie robią różne rzeczy. Ja sobie gram w szachy czasem, sam ze sobą nawet. I przygotowałem dla was taką zagadkę szachową, w której można wygrać nagrodę. Nie wiem jeszcze jaką i jak ją można wygrać, ale może coś tam wymyślimy razem. Nie wiem, czy ktoś to rozwiąże, bo to jest strasznie trudna zagadka. Mat w trzech ruchach zaczynają białe i w trzech posunięciach trzeba znaleźć mata. Nie w czterech, nie w pięciu, tylko właśnie w trzech. Ale fajna to jest zagadka. Siedziałem pół godziny i nic. I nie znalazłem rozwiązania. Dobrze, że później jakoś tam się udało. Tak więc takie rzeczy ludzie robią na weekendach. Niewiarygodne to jest, prawda? Kawka, ciasteczko i szachownica. Ups, kawałek skarpety się nagrało tu. <laughs> Ale dobra, nie będziemy tego chyba wykasowywać, co? Nie, nie będziemy. Może nagram kolejny filmik z odpowiedzią, bo to w sumie nie jest takie proste. Bo co mam teraz powiedzieć odpowiedź, to sobie sprawdzicie. Bez sensu, nie? No i tak to właśnie jest z tą szafeczką, jak się nudzi na tych weekendach. Nawet nie wie, jak to wszystko zorganizować. Może jak będzie już kanał bardziej sławny, bo ja kiedyś będę sławny. Tylko że jeszcze nie jestem. Na razie nikt tego nie ogląda. <laughs> Ale dobra, nieważne. Jak będę kiedyś sławny, może ktoś fajny tutaj wejdzie i rozwiąże zagadkę. Ale będzie fajnie. Trzymajcie się, walczcie z nudą w jakiś taki sprytny sposób. Alkohol nie jest odpowiedzią na wszystkie problemy. Pozdrawiam, Szafeczka.